Jest gol! Coś nieprawdopodobnego! Co tutaj się
Cześć moi drodzy, witam serdecznie w drugim odcinku Widzew i Bezrobotny Manager, a konkretnie odcinku sejwie Ich dwoje. No tak, ja jestem Uberstrike, to kanał od gracza dla graczy i taki raporcik menadżerowy pora, żeby Wam zdać. Widzew Łódź, moi drodzy, pierwszy sezon, ponad już połowa pierwszego sezonu. Jak leci, już pokazuję Wam, moi drodzy, samą tabelę. Tu widzicie meczyk Widzew Legia, ćwierćfinał Pucharu Polski się szykuje, więc emocje będą pełną gębą. Tabela całkiem sympatycznie wygląda po dwudziestu dwóch meczach. Jesteśmy, ja jestem e, Widzewem wiceliderem e, z dwupunktową stratą do Radomiaka. To jest trochę dziwne, ale zarazem pozytywne zaskoczenie, że nie tylko Lech i Legia, którzy są trzeci i czwarci, e, prowadzą w tej tabeli. E, poniżej Zagłębie, Górnik, Raków, obrońca tytułu na siódmym miejscu. Andrzej Szewczenko troszkę podgonił Rakowem, trochę goni, bo osta- ostatnie mecze ma całkiem fajne. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pozycje spadkowe na obecną chwilę Stal, Ruch, Korona i dosyć kiepsko L K S. No i można powiedzieć jeszcze Puszcza i Jagiellonia tak na granicy błędu. E, jak wygląda skład Widzewa? Na obecną chwilę Henryk Ravas, Dorian Ciężkowski i Dziurowicz to bramkarze e, główni. Bardzo fajnie spisuje się Ibiza, e, Strawopoulos, e, Silva jako trzech obrońców. E, zgranie bardzo dobre tych trzech obrońców. Do tego wcho- zaczął wchodzić Żyro. E, no i można powiedzieć, że obrona e, trzech obrońców na tej pozycji w tym momencie się e, kończy. Skrzydłowych mam dosyć bardzo fajnie ogranych. Jest Matomilos, Ciganis, e, Łotysz, e, młodzi Polak Klimek, z młodych Polaków jest jeszcze gdzie jest Iskra, Jakub, no i jeszcze oczywiście łapie się tutaj Fabio Nunes, który też bardzo dobre statystyki posiada. Środkowi pomocnicy Fran Alvarez, Kerk, kontuzjowany obecnie Dominik Furman i Marek Hanusek, który troszkę zaczął grać, chociaż przyznaję, nie jest to jego jakiś wybitny sezon. W napadzie Pawłowski, Sezonienko i Mat Rotnić, do tego kilku jeszcze pomocników środkowych, czyli między innymi Terpiłowski, no i Zoumana Diallo, który bardzo fajnie grał w niższej lidze, ściągnięty za darmo francuski napastnik, właśnie strzelił też z ławeczki pierwszą bramkę w swoim prawie debiucie w P K O Ekstraklasie, więc miejmy nadzieję, będzie z niego bardzo dobry pożyczek. No i spisuje się idealnie Kacper Sezonienko, osiem bramek w Ekstraklasie.
No to naprawdę robi e, swoje. Więc tyle o składzie Widzewa, ale teraz najważniejsze, bo drugi manager, a konkretnie pani manager e, objęła, moi drodzy, Lechię Gdańsk, którą udało się już od momentu przejęcia, bo tego Wam nie pokazywałem, e, rozegrać sparingi, zagrać zwycięski mecz z Odrą Opole trzy jeden, e, zremisować na wyjeździe z Bruk-Betem, który jest drugi, i wygrać teraz u siebie z wielkim rywalem Arką Gdynia. Tak też całkiem sympatycznie idzie Lechią, ale tutaj wielkie porządki, bo chcę sprzedać Luisa Fernandeza, który ma astronomiczny kontrakt według mnie jak na ten klub, bo trzydzieści dwa tysiące na pierwszą ligę to jest tak kontraktożerny zawodnik, że masakra. Troszkę wypożyczonych zawodników, ale ściągnęliśmy sobie też już dwóch bodajże, tak, dwóch zawodników o dobrych predyspozycjach tutaj sądzę, że bardzo się sprawdzą. Theo Walls, Francuz, dwudziestoośmioletni środkowy pomocnik, dosyć duży kontrakt dostał, bo czternaście tysięcy, ale bardzo dobrze rozgrywa piłki. To po prostu idealny zawodnik, miejmy nadzieję, że uda się awansować z baraży. W ogóle Lechia Gdańsk nie miała menadżera, dlatego że środek tabeli, a raczej poniżej środka tabeli byli. I żeby powiedzieć, no ja wyznaczyłem cel, że będziemy w grupie barażowej. Jak na razie dążymy do tego i już wylądowaliśmy na piątym miejscu dzięki tym, że tak powiem, siedmiu punktom w, trzech w trzech meczach. Theo Walls ściągnięty i Cyrkus, Cyrus Christl, trzydziestojednoletni Irlandczyk, prawy wahadłowy, lewy wahadłowy na pewno się przyda. Co prawda wahadłowych w tym klubie mamy fajnych, ale problemy zaczynają się między innymi no tego, że sporo jest zawodników wypożyczonych i na przykład Karol Fila jest wypożyczony, on no lider można powiedzieć tego składu, ale no niestety będzie musiał uciekać. Ściągnąłem jeszcze Lukasa Rogneruksa e, za darmo zawodnik. Wszystkie te trzy transfery, które zrobiłem do Lechii, są za darmo, więc też, moi drodzy, jakbyście potrzebowali zawodników do takiego klubu, no i potrafili dać w okolicach dziesięciu tysięcy, no to taki, taki zawodnik przyjdzie do Was. To nie jest gwiazda, ale na polską ligę czy polską ekstraklasę sądzę, że ten zawodnik będzie się sprawdzał. Nie jest szybki, solidny obrońca, który będzie grał, u mnie gra na środkowym obrońcy na stoperze, więc całkiem fajnie się spisuje. Niestety tracę poza oczywiście Fernandezem, którego bardzo chcę sprzedać, wylatuje mi ze składu Conrado. Lewy brazylijski wahadłowy, bardzo fajne cechy. Niestety nie przedłużył ze mną kontraktu, zażądał bardzo wysokich cen. Dałem sobie teoretycznie czas na drugą, ale w tym czasie Sarpsborg z ligi norweskiej podpisał z nim kontrakt. No trudno, ale może będziemy szukali w zamian niego jakiegoś młodego Polaka, bo jeżeli awansujemy, musimy tutaj na tym bazować. Ogólnie jeszcze, żeby Wam pokazując, to taktyka w obu klubach jest identyczna, pięć dwa dwa jeden, jakoś spodobała mi się, chociaż już w Widzewie zacząłem prze, e, Przestawiać troszkę tą taktykę na skrzydłowych lewa, prawa, czyli ci ofensywni są skrzydłowymi, e, ofensywnymi pomocnikami e, schodzącymi do środka. E, mentalność i podania prawie identyczne, e, więcej takich można powiedzieć długich piłek, e, no ale co nieco daje się dzięki temu e, zaskoczyć e, przeciwników, więc tak wygląda ta moja taktyka. Jeżeli chcielibyście e, co nieco o niej porozmawiać, to zapraszam do komentarzy. No i nie przedłużając, moi drodzy, kto jest w ataku, oczywiście przez przypadek Jakub Brdak. E, oczywiście ktoś zapyta, ale zaraz, gdzie jest, e, no właśnie, e, gdzie są inni zawodnicy z tego klubu, bo historia tutaj transferów się troszkę potoczyła. Bardzo dużo transferów z klubu, e, z Lechii Gdańsk zostało wyprzedanych, e, no ale na ostatni, ostatnimi czasy na przykład odszedł e, mi, moi drodzy, patrząc tutaj, e, Łukasz Zjawiński do Piasta za trzysta pięćdziesiąt. Nie za bardzo z tego powodu jestem zadowolony, e, dlatego że to bardzo dobry zawodnik. Odchodzi też Olson, e, obrońca, mm, ale będziemy łatać ten skład na pewno i sądzę, że e, dzięki e, właśnie samej, samego, samemu przeszukaniu lig e, uda się znaleźć jakichś zawodników w optymalnych cenach albo za darmo, dlatego że ja jestem zwolennikiem tego, że jednak e, w menadżerze udaje się bardzo, e, zawsze udawało mi się i udaje się ściągnąć zawodników na końcowych kontraktach bądź naprawdę po okazyjnych cenach. Nie muszą to być turbogwiazdy, ale na pewno są to zawodnicy, którzy e, wpływają bezpośrednio na klub, tak jak właśnie Theo Als, e, który e, swoją historię grał w Nimes, w Servette, a teraz wylądował w Gdańsku i miejmy nadzieję w tym Gdańsku e, no, zakończy karierę albo będzie ciągnął. Tabela pierwszej ligi wygląda w ten sposób, że Wisła bardzo odskoczyła na jedenaście punktów. No i za nią cała, że tak powiem, cały peleton. Troszkę Bruk-Bet e, odskoczył temu peletonowi, troszkę Zagłębie odskoczyło, ale poza tym, tak jak widzicie, Miedź, Lechia, G K S Tychy. E, na dole tabeli Polonia, Chrobry i Motor e, i jeszcze do tego Stal i Odra Opole nie za bardzo sobie e, radzą. Ja od razu też zapowiadam, że najprawdopodobniej na live'ie na Twitchu poleci Speed Kariera Motorem Lublin, między innymi dlatego, że e, no, sympatyzuję temu klubowi i mam nadzieję awansować nim prawie w pierwszym sezonie właśnie na Speed Karierze do Ekstraklasy. Kto wie, może uda się na Twitchu rozegrać więcej niż jeden sezon. To będzie taka speed kariera na zasadzie e, szybko dzień, szybko dzień. Po, początek tylko dam sobie z dziesięć minut, żeby wyrzucić e, to, co mi niepotrzebne, ściągnąć to, co trzeba, a potem do przodu, więc zapowiadam, zapraszam do siebie na Twitcha. No i poza tym zapraszam do siebie na mecze, bo najprawdopodobniej ten meczyk Widzew Legia w Pucharze Polski, ćwierćfinał, pokażę Wam.
Właśnie co udało się osiągnąć, e, czy uda się przejść Legię. No i przede wszystkim e, zapraszam Was też do śledzenia nie tylko Football Managera na kanale, ale tak jak dobrze wiecie, to i World of Warships i inne pozycje, które pojawiają się. Wielkie dzięki, Ubersreik, kanał od gracza dla graczy. Zdrówka w nowym roku życzę. Hej, hej!